Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Z historią przez życie. Dziś przejdziemy do omawiania jednego z największych konfliktów zbrojnych, jakie rozegrały się w historii siedemnastowiecznej Polski, a którym była wojna stoczona z carską Rosją na początku siedemnastego stulecia. Zapraszam serdecznie. Na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku carska Rosja pogrążyła się w głębokim kryzysie politycznym i dynastycznym. Wraz ze śmiercią cara Fiodora pierwszego Rurykowicza, który zmarł bezpotomnie, zakończyła się panowanie dynastii Rurykowiczów na tronie moskiewskim. Od tego momentu sytuacja w Rosji zaczęła robić się coraz bardziej chaotyczna. W pierwszej kolejności władzę w tym kraju objął były rosyjski bojar i doradca Fiodora Rurykowicza Borys Godunow, który szybko zaczął zaprowadzać w kraju swoje własne porządki, co nie podobało się wielu rosyjskim bojarom, którzy często wypowiadali mu posłuszeństwo, pogrążając Rosję w walkach wewnętrznych o władzę. Oliwy do ognia dolał pewien rosyjski mnich, który wyemigrował za granicę do Polski, gdzie przed obliczem króla Zygmunta trzeciego Wazy podał się za cudownie ocalałego carewicza Dymitra, syna cara Iwana czwartego Groźnego, co miałoby czynić go prawowitym następcą tronu moskiewskiego. Ów Dymitr, zwany przez swoich przeciwników politycznych samozwańcem, twierdził, że jeśli król Zygmunt trzeci Waza pomoże mu odzyskać władzę w Rosji, to on zawrze z Polską sojusz i będzie prowadzić politykę bardziej przychylną państwu polskiemu. Zygmunt trzeci był jednak krytycznie nastawiony do tej propozycji, nie wierząc, że tajemniczy Dymitr jest faktycznie synem pierwszego cara rosyjskiego. Jednakże w zapewnienia Dymitra Samozwańca uwierzyli niektórzy przedstawiciele polskiej szlachty, głównie rodów magnackich, którzy posiadali swoje majątki ziemskie we wschodnich obszarach Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Uważali oni, że stwarza to dla nich idealną okazję, aby zdobyć nowe połacia terytorium do swoich majątków na wschodzie, na terytorium państwa rosyjskiego. W efekcie czego od roku tysiąc sześćset czwartego przedstawiciele szlachty Rzeczpospolitej zaczęli stopniowo organizować coraz większe i bardziej śmiałe wyprawy wojenne na terytorium carskiej Rosji, które przeszły do historii jako tak zwane Dymitriady. Oficjalnie celem tych Dymitriad miało być utorowanie drogi do władzy dla Dymitra Samozwańca, by ten mógł zostać ogłoszony nowym carem rosyjskim. Jednakże w praktyce szlachcice, którzy brali udział w tych Dymitriadach, pragnęli bardziej po prostu przejąć dla siebie nowe połacia rosyjskiej ziemi na własność, by móc ją zagospodarować i tym samym zwiększyć jeszcze bardziej swoje majątki oraz bogactwo. Ostatecznie w roku tysiąc sześćset piątym te wszystkie Dymitriady doprowadziły do tego, że Dymitr Samozwaniec ostatecznie przejął władzę w Moskwie i jako Dymitr pierwszy Samozwaniec stał się nowym carem państwa rosyjskiego. W bardzo krótkim okresie czasu zaczął on otaczać swój dwór w Moskwie obcokrajowcami, głównie polskimi dworzanami i tak jak zapowiedział, zaczął prowadzić politykę bardzo propolską, co jednak nie spodobało się zarówno mieszkańcom Moskwy, jak i poszczególnym rosyjskim bojarom z innych części Carstwa Rosyjskiego. To w konsekwencji doprowadziło do tego, że już w roku tysiąc sześćset szóstym mieszkańcy Moskwy wypowiedzieli posłuszeństwo swojemu carowi i obalili go, finalnie zabijając go, a także pięciuset polskich dworzan, którzy przebywali wówczas w Moskwie. Po śmierci Dymitra Samozwańca władzę w Moskwie przejął kolejny rosyjski bojar Wasyl czwarty Szujski, który prowadził już bardziej antypolską politykę, co w konsekwencji czego doprowadziło do tego, że stosunki między Polską a Rosją w bardzo krótkim okresie czasu zaczęły się psuć, a oba państwa nieuchronnie zaczęły wkraczać na ścieżkę wojny, która ostatecznie wybuchła w roku tysiąc sześćset dziewiątym, rozpoczynając tym samym jeden z największych konfliktów polsko-rosyjskich w dziejach obydwu tych państw. W roku tysiąc sześćset dziewiątym, kierując się zasadą, że najlepszą obroną jest atak, oddziały koronne Rzeczpospolitej przypuściły pełną inwazję na terytorium państwa rosyjskiego, rozpoczynając długą i żmudną kampanię wymierzoną w kierunku Moskwy. Dowództwo nad tymi wszystkimi oddziałami polskiej armii, które ruszyły na wschód, objął zasłużony polski hetman Stanisław Żółkiewski i to właśnie on wraz ze swoimi wojskami stoczył z siłami rosyjskimi oraz szwedzkimi walną bitwę pod Kłuszynem w roku tysiąc sześćset dziesiątym. Była to bitwa, w której dysproporcja sił między obydwiema stronami była naprawdę ogromna. Po stronie polskiej było zaledwie sześć tysięcy żołnierzy, podczas gdy strona rosyjska i szwedzka miała po swojej stronie ponad trzydzieści tysięcy żołnierzy. Pomimo dysproporcji tych sił, Polacy zdołali tą bitwę ostatecznie wygrać, gdzie decydującą rolę odegrała w szczególności ciężka polska jazda husaria która przełamała linię obrony wojsk zarówno rosyjskich, jak i szwedzkich. Zwycięstwo pod Kłuszynem stało się tym samym kolejną dużą wiktorią polskiego oręża, która potwierdziła skuteczność husarii jako ciężkiej jazdy królującej na ówczesnych polach bitew siedemnastowiecznej Europy. Po zwycięstwie pod Kłuszynem droga do Moskwy stanęła przed Polakami praktycznie otworem. I jeszcze w tym samym roku oddziały koronne pod przywództwem Stanisława Żółkiewskiego wkroczyły do Moskwy praktycznie bez walki, zajmując rosyjską stolicę i zmuszając cara Wasyla czwartego Szujskiego do uległości i zrzeknięcia się tronu moskiewskiego. Zaledwie rok później, w roku tysiąc sześćset jedenastym, Wasyl Szujski ze swoimi dwoma braćmi został przewieziony do Warszawy, gdzie w Pałacu Królewskim stanął przed obliczem Zygmunta trzeciego Wazy i złożył mu oficjalny hołd. Wydarzenie to nazwano hołdem ruskim i był to pierwszy, a zarazem jedyny taki przypadek w historii, kiedy władca rosyjski bił pokłon przed królem Polski, błagając go o łaskę. W efekcie czego Wasyl czwarty stracił ostatecznie resztki poparcia, jakim dotąd cieszył się w państwie rosyjskim, i od tego momentu wraz ze swoimi dwoma braćmi stał się politycznym zakładnikiem, który pozostał na terenie państwa polskiego i gdzie ostatecznie zmarł w roku tysiąc sześćset dwunastym. W międzyczasie zaś tron carski w Moskwie pozostawał pusty, zaś sama Moskwa pozostawała pod okupacją polskiego garnizonu. Stwarzało tym samym dla Polski idealne warunki, w których na tronie moskiewskim mógłby zasiąść polski kandydat, zwłaszcza iż część rosyjskich bojarów zaczęła popierać kandydaturę polskiego księcia Władysława Wazy, syna Zygmunta trzeciego, który w roku tysiąc sześćset jedenastym stał się najbardziej obiecującym pretendentem do tronu moskiewskiego. Jednakże rosyjscy bojarzy wysunęli pewne warunki, które nie spodobały się Zygmuntowi trzeciemu. Przede wszystkim ogłosili oni, że zgodzą się uznać Władysława Wazę za swojego nowego cara, jeśli ten przechrzci się na wiarę prawosławną. Co więcej, Rosja zgodziłaby się uznać panowanie Władysława Wazy na moskiewskim tronie, jeśli zagwarantowana pozostanie integralność i polityczna niezależność państwa rosyjskiego, co oznaczało, że jakiekolwiek próby zawarcia unii personalnej między Rzeczpospolitą a Rosją spełzłyby na niczym. W efekcie czego Zygmunt trzeci Waza długo wzbraniał się przed podjęciem decyzji, czy osadzić swojego syna na moskiewskim tronie, i ostateczną decyzję postanowił pozostawić w rękach Sejmu Walnego. To długie zwlekanie polskiego króla co do przyszłości Polski oraz Rosji sprawiło w efekcie, że w Rosji do głosu zaczęli dochodzić coraz częściej i silniej przeciwnicy stanowiska propolskiego. Oliwy do ognia dolewał fakt, że polski garnizon stacjonujący w Moskwie przejął w tym mieście praktycznie władzę dyktatorską, zaprowadzając swoje porządki, co doprowadziło do częstych grabieży czy gwałtów, jakich dopuszczali się polscy żołnierze na mieszkańcach Moskwy, w efekcie czego już w roku tysiąc sześćset jedenastym w mieście tym wybuchło pierwsze antypolskie powstanie wzniecone przez mieszkańców. To pierwsze powstanie zostało jednak szybko i łatwo stłumione przez oddziały koronne Rzeczpospolitej. Jednakże już rok później, w tysiąc sześćset dwunastym, wybuchło drugie z kolei powstanie antypolskie, które tym razem zakończyło się sukcesem, a sami mieszkańcy Moskwy przejęli kontrolę nad swoim miastem, za wyjątkiem moskiewskiego Kremla, gdzie wciąż stacjonowały oddziały Wojska Polskiego. Te jednak, osaczone ze wszystkich stron, nie byłyby w stanie na dłuższą metę utrzymać swoich pozycji przed przeważającymi liczebnie siłami rosyjskimi. Dlatego w odpowiedzi wysłano w kierunku Moskwy wojska odsieczy pod dowództwem Stanisława Żółkiewskiego, które miały odzyskać kontrolę nad Moskwą za wszelką cenę. Doprowadziło to tym samym do bitwy o Moskwę z tysiąc sześćset dwunastego roku, która jednak zakończyła się całkowitą klęską polskiego oręża. Oddziały odsieczy pod dowództwem hetmana Żółkiewskiego zostały pokonane i zmuszone do wycofania się. Polski garnizon stacjonujący na moskiewskim Kremlu, widząc, że odsiecz ostatecznie nie przybędzie, zdecydowali się skapitulować, oddając pole Rosjanom. Tym samym do końca roku tysiąc sześćset dwunastego okupacja polska nad Moskwą dobiegła końca, zaś sami Rosjanie już rok później wybrali spośród siebie nowego cara, jakim został Michał pierwszy Romanow, pierwszy rosyjski car z dynastii Romanowów, który zapoczątkował następne trzysta lat panowania tej dynastii na moskiewskim tronie. Pomimo iż próby posadzenia księcia Władysława Wazy na moskiewskim tronie ostatecznie spełzły na niczym, to wojna polsko-rosyjska ze zmiennym szczęściem trwała jeszcze przez następne pięć lat i zakończyła się ona dopiero na przełomie tysiąc sześćset osiemnastego i tysiąc sześćset dziewiętnastego roku, kiedy obie strony przystąpiły do rokowań pokojowych, których zwieńczeniem było podpisanie traktatu pokojowego w Dywilinie. Na mocy tego traktatu Polska uznała panowanie Michała pierwszego Romanowa na carskim tronie. W zamian jednak zażądała ona od Rosji dużych nabytków terytorialnych na wschodzie. Osłabiona zarówno chaosem Wielkiej Smuty, jak i wojną z Polską Rosja zgodziła się na te ustępstwa terytorialne i tak na przełomie tysiąc sześćset osiemnastego i tysiąc sześćset dziewiętnastego roku w granice Rzeczpospolitej włączono między innymi ziemię smoleńską łącznie z miastem Smoleńsk, ziemię bracławicką i czernichowską. Tym samym Polska uzyskała na wschodzie duże nabytki terytorialne, które w znacznym stopniu zrekompensowały jej utratę kontroli nad Moskwą i rezygnacja z planów osadzenia polskiego księcia na moskiewskim tronie. Tym samym również na przełomie tysiąc sześćset osiemnastego i tysiąc sześćset dziewiętnastego roku Rzeczpospolita Obojga Narodów osiągnęła apogeum swojej potęgi i maksymalny zasięg terytorialny, gdyż na początku tysiąc sześćset dziewiętnastego roku łączna powierzchnia terytorialna całej ówczesnej Polski wynosiła prawie milion kilometrów kwadratowych, co czyniło z Rzeczpospolitej Obojga Narodów drugie co do wielkości państwo europejskie zaraz po samej Rosji. Nigdy wcześniej ani później Polska nie miała stać się państwem równie wielkim. Jednakże wojna z Rosją w latach tysiąc sześćset dziewięć i tysiąc sześćset osiemnaście nadwyrężyła w znaczącym stopniu potęgę militarną Rzeczpospolitej, sprawiając, że Polska już nigdy więcej nie była w stanie zapro-, zorganizować żadnej zakrojonej na dużą skalę ekspansji terytorialnej na wschodzie. Tym samym z początkiem roku tysiąc sześćset dziewiętnastego Polacy nie próbowali już więcej poszerzać swoich granic na wschodzie, skupiając się wyłącznie na defensywie i obronie swoich dotychczasowych granic. Chociaż wojna zakończyła się oficjalnie wraz z podpisaniem traktatu pokojowego w Dywilinie, to napięcia między Polakami a Rosjanami utrzymywały się jeszcze przez długie lata. Już w roku tysiąc sześćset trzydziestym drugim Rosja zdecydowała się uderzyć na Polskę, by spróbować odzyskać kontrolę nad Smoleńskiem i ziemią smoleńską, wykorzystując fakt, że w międzyczasie zmarł król Zygmunt trzeci Waza, a szlachta zgodnie z tradycją musiała zwołać wolną elekcję, aby wybrać nowego króla, w efekcie czego potężne siły inwazyjne wojsk moskiewskich przetoczyły się przez ziemię smoleńską i zaatakowały samo miasto Smoleńsk, oblegając miasto przez blisko dwa lata. Jednakże pomimo dysproporcji sił, lokalny garnizon polski w Smoleńsku zdołał obronić miasto na tyle długo, by w roku tysiąc sześćset trzydziestym czwartym pod mury Moskwy, pod mury Smoleńska przybyły wojska odsieczy prowadzone przez nowego króla Polski Władysława czwartego Wazę, który pobił wojska moskiewskie i zmusił je do wycofania się z powrotem na wschód. W efekcie czego ta wojna polsko-rosyjska z lat tysiąc sześćset trzydzieści dwa do tysiąc sześćset trzydzieści cztery, która zamiennie nazywana jest również wojną smoleńską, zakończyła się decydującym zwycięstwem strony polskiej i której zwieńczeniem było podpisanie traktatu w Polanowie, który podtrzymywał postanowienia pokoju dywilińskiego, na mocy którego Polska zachowała kontrolę nad Smoleńskiem i całą ziemią smoleńską. Moskwa zaś zrezygnowała przynajmniej na razie z jakichkolwiek dalszych prób ekspansji terytorialnej na zachód, a kolejna dla niej okazja, by zaatakować Rzeczpospolitą, miała pojawić się dopiero dwadzieścia lat później. Ale o tym będziemy opowiadać sobie już przy okazji innego odcinka. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia. Podsumowując, na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku sytuacja Rosji carskiej była skrajnie beznadziejna. Wielka smuta, jaką rozpoczęła się w Rosji na początku siedemnastego wieku, doprowadziła do tego, że poszczególni rosyjscy bojarzy zaczęli wyrywać sobie nawzajem władzę z rąk. Najpierw był to Borys Godunow, później był to Dymitr Samozwaniec, który przejął władzę w Rosji z pomocą polskiej szlachty, która zorganizowała wyprawy wojenne do Rosji, które przeszły do historii jako tak zwane Dymitriady. Jednakże panowanie Dymitra Samozwańca w Rosji nie trwało długo, gdyż jego zbyt anty, zbyt, gdyż jego zbyt silnie propolska polityka sprawiła, że już w roku tysiąc sześćset szóstym został on obalony i zabity przez swoich poddanych. Jego następca, Wasyl czwarty Szujski, prowadził już bardziej antypolską politykę, co doprowadziło w roku tysiąc sześćset dziewiątym do wybuchu otwartej wojny polsko-rosyjskiej, która trwała przez następne dziewięć lat. Pierwsze lata trwania tego konfliktu toczyły się po myśli strony polskiej, która w latach tysiąc sześćset dziewiątym do tysiąc sześćset dziesiątym poprowadziła dużą kampanię wojenną przeciwko Moskwie. Najpierw pokonując połączone siły rosyjsko-szwedzkie pod Kłuszynem w tysiąc sześćset dziesiątym roku, a później zajmując samo miasto Smoleńsk jeszcze w tym samym roku. Zaś car Wasyl czwarty Szujski został zmuszony do abdykacji i przewiezienia go do Polski, gdzie na Pałacu Królewskim w Warszawie w roku tysiąc sześćset jedenastym złożył oficjalny hołd polskiemu królowi Zygmuntowi trzeciemu Wazie, który przeszedł do historii jako tak zwany Hołd ruski. Ostatnie lata swojego życia Wasyl czwarty Szujski spędził w Polsce jako zakładnik polityczny. W międzyczasie zaś tron moskiewski pozostał pusty, a rosyjscy bojarzy na poważnie rozpatrywali kandydaturę polskiego księcia Władysława Wazy na nowego cara Rosji. Jednakże przez to, że Polska bardzo długo zwlekała z decyzją, czy posadzić księcia Władysława na moskiewskim tronie, sprawiła, że w samej Moskwie wybuchło antypolskie powstanie wymierzone przeciwko polskiemu garnizonowi, który okupował Moskwę, w efekcie czego stoczona w tysiąc sześćset dwunastym roku bitwa o Moskwę zakończyła się całkowitą klęską Polaków, w efekcie czego ich panowanie na Moskwie dobiegło końca, a sami Rosjanie wybrali spośród siebie nowego cara, jakim był Michał pierwszy Romanow. Wojna polsko-rosyjska ze zmiennym szczęściem trwała jeszcze do roku tysiąc sześćset osiemnastego, zanim obie strony podpisały traktat pokojowy w Dywilinie na przełomie tysiąc sześćset osiemnastego i tysiąc sześćset dziewiętnastego roku. Na mocy tego traktatu Polska musiała wprawdzie zrezygnować ze swoich pretensji do tronu moskiewskiego, ale w zamian uzyskała duże nabytki terytorialne na wschodzie, między innymi ziemię smoleńską łącznie z miastem Smoleńsk, ziemię czernichowską oraz ziemię bracławicką. Względny pokój między Polską a Rosją utrzymał się przez następne trzynaście lat, aż do roku tysiąc sześćset trzydziestego drugiego, kiedy Moskwa przypuściła inwazję na Smoleńsk, by odzyskać kontrolę nad tym miastem, co doprowadziło do dwuletniej wojny polsko-rosyjskiej w latach tysiąc sześćset trzydziestym drugim do tysiąc sześćset trzydziestego czwartego, która przeszła do historii jako wojna smoleńska. Wojna ta jednak zakończyła się całkowitą klęską Moskwy, która nie zdołała odzyskać kontroli nad Smoleńskiem, w konsekwencji czego Polska w tym okresie utrzymywała wciąż jeszcze kontrolę nad ziemią smoleńską, a względny pokój między stroną polską a rosyjską utrzymał się jeszcze przez następne dwadzieścia lat, zanim obie strony miały ponownie przystąpić do otwartego konfliktu zbrojnego. I to by było wszystko na dziś. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.